Widzowie, przydarzył się najgorszy wypadek w życiu. Jestem na ulicy Huzarów, na Borkach. I nie ma. Zero, widzowie. Mam zero paliwa, parę kropelek jest na Borkach. Na razie ten ASG, mój kolega, pojechał po paliwo na swoją działkę, tak z 15 minut, 20 będę czekał. A on ma 16% Talarii w krosie elektrycznym, to jest bardzo mało baterii, on jedzie na eko. I zaczyna padać. Mi się rozpada. Widzowie, no. Nawet nie mam jak prosić ludzi o pomoc. Ty, kuźwa, widzowie, zaczyna padać. Nie, widzowie, zaczyna padać, chuj, no. Rozruczniki muszę zakryć, kurna. Maneta gazu trzeba, kurde, wszystko elektryczne niektóre rzeczy są. Dobra, mogę zostawić tak, bo nikt nie ucieknie. Widzowie. Fest, nie wiem, co robić. Zaczyna padać, a ja nie mam paliwa. No i zajmij się, nawet nikogo nie pomogę, nie proszę o pomoc, bo o, strzeliłem się w kostkę. Ale nie mam kogo prosić o pomoc, bo nikt nie pojedzie na stację kupić paliwa, jeśli nieznajoma osoba. Tu jest teren prywatny, fajna góra jest. Jak się patrzę na nią, ona jest taka dość duża, ale wy możecie ją widzieć małą, to ona jest gdzieś... O, nie wiem, taka, nie pokażę wam tego. Ale no jest to na ulicy Huzarów, patrz. Borki. Ja totalnie nie wiem, co ja mam zrobić. No. Czy mam sobie wsadzić wydech? Patrz to, tu, tu, tu. Tu, tu, tu. Ej, potem, widzowie, mam plan. Będzie paliwo. Wsadzę nóż do wydechu i dam sobie maneta. Dobra, to ja kończę, siema. Widzę, najechał gość, się nie zatrzymał. No, tak to jest, widzowie, no i stoimy.